A dzisiaj genialny niemiecki sedan prosto z U S A, czyli Mercedes C trzysta W dwieście pięć. Zapraszam. Samochód jest z dwa tysiące dziewiętnastego roku, modelowo dwa tysiące dwudziesty, także jest to C trzysta po lifcie. Wyposażony jest w dwulitrowy silnik o mocy dwustu pięćdziesięciu pięciu koni, który no, napędza go doskonale, a z zewnątrz, tak jak widzicie, piękny biały kolor z tymi czarnymi wstawkami robi mega robotę, lampy oczywiście LEDowe, no i wszystkiego dopełnia nam szyberdach. W środku piękna stylistyka Mercedesa, podświetlenie ambientowe, fotele grzane z pamięciami, mamy tutaj duży centralny wyświetlacz, od razu pod nim zaczyna się ta właśnie elegancja, która w Mercedesie zawsze obecna, także wykończenie z imitacji drewna, centralny zegarek. Prezentuje się to naprawdę dobrze, może się podobać. A wszystkiego dopełnia nam audio od firmy Burmester, także jakość dźwięku również jest mega zadowalająca. No i słuchajcie, na koniec najważniejsze, czyli cena pod dom podobnych, niegroźnie uszkodzonych egzemplarzy z U S A lub Kanady to już spokojnie od pięćdziesięciu tysięcy złotych pod dom, także nie czekaj, pisz, dzwoń, ściągniemy Ci wymarzony samochód.